To sytuacja z 10 lipca. Wcześniej, 14 października, dwa drzewa spadły na inny budynek na terenie Campingu Baltic.
Jeżeli nie zrobi się porządku za ogrodzeniem, za płotem, z najbliżej przyległymi drzewami do domków, to będziemy bez przerwy tylko ponosić straty, koszty, oby tylko nikogo drzewo nie zabiło albo nie zraniło.
Miasto wystąpiło do Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków w Koszalinie o pozwolenie na wycinkę niemal 40 drzew w parku Fredry, także tych, które rosną po sąsiedzku z kempingiem.
W tamtym rejonie drzewa są pod stałym nadzorem. Zostało wytypowane 37 drzew, które bądź są całkowicie uschnięte, bądź też są w takim stanie, że ich się nie da uratować. Tutaj większość tych drzew po prostu to są drzewa, które uschły i grożą tym, że się mogą przewrócić.
Wojewódzki Konserwator Zabytków miał wydać decyzję w sprawie wycinki drzew do 16 lipca. Nie wydał.
Jak uzasadnia tutaj Wojewódzki Konserwator Zabytków, sprawa jest szczególnie skomplikowana i jest również załączone pismo, które zostało skierowane do Urzędu Morskiego w Słupsku z prośbą o opinię. Także trzeci miesiąc ta sprawa jest przedłużona, teraz termin został wyznaczony na 16 sierpnia.
Miasto wystąpiło do konserwatora zabytków w Koszalinie w kwietniu. Według konserwatora sprawa jest skomplikowana, a duży zakres obowiązków i ograniczenia kadrowe nie sprzyjają przyspieszeniu procedury. Przypomnijmy, to Janusz Lubiński, kierownik kampingu, mówił tydzień temu.
Czegoś tu nie rozumiem. Jeżeli pani odpowiedzialna w Koszalinie za ten stan chce wziąć całą odpowiedzialność na siebie, to prokurator najpierw trafi do niej po prostu. Gdyby się coś nieszczęśliwego wydarzyło z ludźmi, na pewno do niej trafi. Nie rozumiem, dlaczego tak te decyzje opóźnia. To jest niezrozumiałe, nienormalne.
Wycinka drzew, tym bardziej w zabytkowym parku, musi być podjęta po gruntownej analizie. Ta jest czasochłonna, jednak w przypadku wielu wytypowanych przez miasto i obumarłych drzew w tej konkretnej sytuacji wydaje się co najmniej niezrozumiała.